Witam w moim podcaście Genealogiczne Śledztwo. Nazywam się Janusz Stanisław Andrasz i chciałbym zaprosić Was do mojego rodzinnego kręgu. Kiedy zaczynałem genealogiczne poszukiwania, o historii mojej rodziny nie wiedziałem praktycznie niczego. Po kilku latach pracy nad tym tematem chciałbym się podzielić z Wami niesamowitymi historiami, które odkryłem i opowiedzieć o osobach z bliższego lub dalszego kręgu rodzinnego napotkanych podczas moich poszukiwań. Kto między innymi pojawi się w moich opowieściach? Będą to na przykład sekretarz króla Stanisława Augusta Poniatowskiego, przedwojenny rektor Uniwersytetu Poznańskiego, współtwórca Polskiego Radia, dowódcy dywizjonu trzysta trzy, czy osoba, w obecności której przeprowadzona została pierwsza rozmowa telefoniczna na linii Europa-Ameryka. Zapraszam do słuchania kolejnych opowieści na podcaście Genealogiczne Śledztwo. Jan Czernecki, księgarz, wydawca, przyjaciel młodopolskich artystów. Mój cztery razy pradziadek, Robert Runge, miał trójkę dzieci. Moją praprababkę Walerię Runge, żonę Władysława Miski i najstarszą z całego rodzeństwa oraz dwoje synów. Ludwika Juliana najmłodszego, urodzonego w tysiąc osiemset czterdziestym siódmym roku i Alojzego, urodzonego w roku tysiąc osiemset czterdziestym trzecim. Alojzy, mimo iż posiadał siedmioro dzieci, doczekał się wnuków jedynie od swojej córki Stanisławy. Reszta jego potomstwa bądź to nie dożyła wieku dorosłego, bądź dzieci nie posiadała. Stanisława z kolei poślubiła Jana Czerneckiego, księgarza, pisarza, fotografa, osiadłego na początku wieku dwudziestego w Krakowie. W odróżnieniu od poprzednich odcinków dzisiaj oddam głos prawnuczce Jana i Stanisławy Czerneckich, pani Magdzie Koczanowskiej. Mieliśmy jednak z przeprowadzeniem naszej rozmowy sporo technicznych problemów, dlatego też zdecydowałem się poprosić ją o nagranie odpowiedzi na kilka moich wcześniej przesłanych jej pytań.
Pani Magda żyje w Krakowie, w mieszkaniu zakupionym przez jej pradziadka. Posiada też sporą kolekcję archiwalnych dokumentów i fotografii, których część zamieściłem w e-booku Genealogiczne Śledztwa Potomkowie rodziny Runge z Jarosławia. Umieszczę je również pod postem na fanpage'u podcastu Genealogiczne Śledztwo na Facebooku. No i tutaj przy okazji zachęcam do jego śledzenia, pozostawienia swojego lajka czy komentarza. Podobnie zresztą jak i na instagramowym profilu podcastu. Znajdziecie go tam, wpisując po prostu nazwę podcastu Genealogiczne Śledztwo. Ponieważ oddaję dzisiaj głos mojemu gościowi, nie będę powielać informacji, które ona sama najlepiej Wam oczywiście przedstawi. Ale muszę powiedzieć o jednym, jednym z tych zdarzeń, które po prostu same się dzieją. Otóż przez dziesięć lat mieszkałem w Portugalii, a przez dziewięć lat tamże pracowałem jako prywatny sekretarz najpierw męża jednej z Radziwiłłówien, a potem ich syna. Oczywiście oboje interesowali się historią rodziny Radziwiłłów. Kiedy więc na początku lat dwutysięcznych znalazłem specjalnie dla nich informację o monografii tejże rodziny napisanej przez nieznanego mi wtedy autora Jana Czerneckiego, zostałem poproszony o jej odnalezienie. No ale okazało się, że praca ta zdeponowana jest w krakowskim archiwum i nie jest możliwe jej wypożyczenie czy zrobienie kopii, zwłaszcza będąc w Portugalii. dwadzieścia lat temu internet był w powijakach, a telefony do Polski, nie będącej przecież jeszcze wtedy w Unii Europejskiej, bynajmniej nie były tanie jak barszcz. Nie udało się więc nam uzyskać dostępu do monografii i na tym sprawa ta uległa zakończeniu. Kilkanaście lat później, kiedy rozpocząłem <laughs> swoje rodzinne poszukiwania i odkryłem istnienie rodziny Runge, w tym i Stanisławy, dowiedziałem się, że to właśnie mąż mojej urodzonej jeszcze w dziewiętnastym wieku kuzynki był autorem poszukiwanej przeze mnie monografii Radziwiłłów. Niestety osoby, dla których pracowałem, mąż Elżbiety Radziwiłłówny i ich syn już nie żyją. Pani Magda zastanawia się w swoim nagraniu, jak doszło do poznania się dwóch osób pochodzących z zupełnie różnych środowisk. Stanisławy Runge, której jeszcze dziadek był wyznania ewangelickiego, i Jana Czerneckiego, pochodzącego z rodziny grecko-katolickich księży. Otóż ja chyba się domyślam, jak to się stało. Jedna z najbliższych kuzynek Alojzego Runge, Emilia Koch, jej matka i ojciec Alojzego byli rodzeństwem, poślubiła Emila Szwedzickiego, pochodzącego z innego znanego klanu grecko-katolickich księży. I myślę, że to był klucz do poznania się Stanisławy i Jana.
Zapraszam więc do wysłuchania opowieści Magdy Koczanowskiej, prawnuczki Jana i Stanisławy Czarneckich, o swoich najbliższych. Zanim przejdziemy do pani pradziadka Jana Czerneckiego, chciałbym na chwilę zatrzymać się na osobie jego ojca, Wasyla alias Bazylego Czerneckiego, który wydaje mi się być również osobą bardzo interesującą i chyba ważną dla społeczności rusińskiej czy też łemkowskiej. Czy zachowały się w pani rodzinnych dokumentach i wspomnieniach jakieś informacje na jego temat?
Postać Bazylego Czerneckiego była przez wiele lat dla mnie nieznana. Wiedziałam jedynie, że był duchownym grekokatolickim. W albumie jego syna Jana Czerneckiego zachowało się kilka zdjęć Bazylego, w tym również wykonane na tle domu rodzinnego Czerneckich w Sielcu Bełskim. Poszukiwania Bazylego w zasobach internetowych długo nie przynosiły rezultatów. Przełomem okazało się wpisanie jego imienia nazwiska cyrylicą. Otrzymałam wtedy wyniki, które pozwoliły mi ustalić, że był on proboszczem we wsiach Stroniatyń, a następnie Sielec Bełski. Jego ojciec, dziadek i brat dziadka również byli duchownymi unickimi, a matka i babki z obu stron pochodziły z rodzin duchownych. Wszyscy oni pracowali w parafiach na terenach diecezji chełmskiej, lwowskiej, a nawet na terenie dzisiejszej Słowacji. Sam Bazyli urodził się w tysiąc osiemset trzydziestym siódmym roku w Tarnawce, gdzie proboszczem był jego dziadek Atanazy. Był człowiekiem świetnie wykształconym, władającym pięcioma językami. Miał szerokie zainteresowania, zajmował się nie tylko posługą kapłańską, ale również pisał książki i reportaże do prasy o tematyce etnograficznej i geograficznej, a także wspomnienia. Organizował szkoły i angażował się w prowadzenie inwestycji na terenie swoich parafii, na przykład w Sielcu Bełskim w budowę cerkwi i cegielni oraz mostu na rzece Racie. Prowadził też działalność polityczną na rzecz społeczności rusińskiej, kiedy zaczynały kształtować się dążenia ukraińskie do niepodległości. Ponieważ pisał i publikował w języku ruskim, obecnie zaliczany jest do przedstawicieli kultury łemkowskiej i ukraińskiej. Do dziś zachował się i jest otoczony opieką parafian jego nagrobek przy cerkwi w Sielcu Bełskim. Żoną Bazylego Czerneckiego była Olimpia z Kruszyńskich. Ojciec Olimpii, Józef, oraz dziadek Teodor również byli parochami unickimi. Matka Olimpii, Tekla, pochodziła ze znanej i zasłużonej rodziny duchownych grekokatolickich Czerlunczakiewiczow. Z kolei ciotka Olimpii, Julia Kruszyńska, była żoną Markiana Szaszkiewicza, pisarza i współtwórcy ukraińskiego ruchu narodowego w Galicji.
Olimpia z Kruszyńskich Czernecka była osobą charyzmatyczną, cieszącą się wielkim szacunkiem i miłością swojej rodziny. W archiwum rodzinnym pozostało kilka listów do syna Jana, pisanych piękną polszczyzną i eleganckim charakterem pisma. Bazyli Czernecki i Olimpia mieli pięciu synów i prawdopodobnie dwie córki. Drugim z kolei, urodzonym w tysiąc osiemset siedemdziesiątym pierwszym roku, był mój pradziadek Jan Czernecki. Jan Czernecki, podobnie jak jego bracia, uczył się w gimnazjum we Lwowie. Pracę zawodową zaczynał jako urzędnik w małych miasteczkach Galicji. Zachowało się jego podanie o pracę w mieście Tłumaczu. Około tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego czwartego roku ożenił się z panną Stanisławą Runge. Nie wiem, jakie były początki tej znajomości, gdzie moi pradziadkowie pochodzący z tak różnych środowisk mogli się spotkać. Myślę, że miało to miejsce we Lwowie, nie odnalazłam jednak dotąd metryki ich ślubu. Stanisława była lwowianką, córką inżyniera kolejnictwa Alojzego Runge i wnuczką Roberta Runge, właściciela Morawska. Około tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego piątego roku Jan i Stanisława przenoszą się do Wieliczki pod Krakowem, gdzie Jan dostaje posadę lustratora powiatowego. W tysiąc dziewięćset drugim roku Krajowa Dyrekcja Skarbu we Lwowie zleca Janowi Czerneckiemu wykonanie zdjęć wnętrz kopalni soli w Wieliczce. Później władze kopalni zlecają dokumentację fotograficzną całego majątku Saliny Wielickiej. Wykonane wtedy zdjęcia stają się ilustracjami przewodników autorstwa Feliksa Pastraka pod tytułem W podziemiach wielickich i kilka słów o Wieliczce i jej kopalniach.
Myślę, że trzeba na chwilę zatrzymać się nad Janem Czerneckim, wydawcą pocztówek. Mam wrażenie, że obecnie słysząc hasło pocztówka, mamy chyba zupełnie inne wyobrażenie na temat tego kartonika ze zdjęciem, na przykład odwiedzanej przez nas miejscowości. Niewykluczone, że najmłodsze pokolenie utrwalające wszystko na swoich komórkach zapytałoby, a co to jest pocztówka? W czasach, kiedy kino było zdecydowaną nowością, a na zrobienie fotografii mogli sobie pozwolić wciąż jeszcze nieliczni, produkowane masowo pocztówki pozwalały zapoznać się z pracami artystów szerszemu gronu odbiorców. Prace Tetmajera, Mehoffera i innych młodopolskich malarzy wisiały przecież w salonach osób, które je zakupiły. I gdyby nie masowo produkowane przez Jana Czerneckiego pocztówki z ich reprodukcjami, nadal podziwiać je mogliby tylko nieliczni. A pani pradziadek sprowadził więc sztukę jak najbardziej pod przysłowiowe strzechy. Czy wiadomo, co dokładnie przedstawiały drukowane przez niego pocztówki i mniej więcej ile ich wypuścił na rynek?
Wykonane wtedy zdjęcia były na tyle udane, że zostały wydane w formie pocztówek i zapoczątkowały działalność wydawnictwa Jana Czerneckiego o nazwie Wydawnictwo Kart Pocztowych i Artystycznych. Wydawnictwo odniosło sukces w okresie przed pierwszą wojną światową dzięki cyklom pocztówek stanowiących reprodukcję obrazów współczesnych artystów polskich. Pocztówki wydawane były w kolorze i odznaczały się wysokim poziomem edytorskim. Kolejnym sukcesem były ilustrowane monografie poświęcone różnym artystom. Z czasem oferta wydawnictwa obejmowała książki z wszystkich dziedzin, łącznie z podręcznikami. Powodzenie i sukces wydawnictwa pozwoliło Janowi Czerneckiemu na otwarcie kilku księgarni w Krakowie, a także w Warszawie oraz uzyskanie w tysiąc dziewięćset jedenastym roku koncesji na otwarcie drukarni. Katalog pocztówek, które oferowało wydawnictwo Jana Czerneckiego, obejmował ponad czterysta pozycji. W tysiąc dziewięćset trzynastym roku w wydawnictwie ukazują się dwie znaczące pozycje książkowe autorstwa księdza Tadeusza Kruszyńskiego, Stary Gdańsk i historia jego sztuki oraz Dzieje sztuki starochrześcijańskiej. Zostaje też wydanych szesnaście tomów Biblioteki Nowelistycznej. Wydawanie reprodukcji pozwoliło Janowi Czerneckiemu na zawiązanie znajomości, a czasem przyjaźni z wieloma współczesnymi mu twórcami: z Tetmajerem, Żelechowskim, Malczewskim, Mehofferem, Uziębłą czy Rychterem. Najbliższa przyjaźń łączyła go z Włodzimierzem Tetmajerem. Jan Czernecki był ojcem, ojcem chrzestnym Krystyny Tetmajerówny, a Włodzimierz Tetmajer córki Czerneckiego Aleksandry. Skąd się wzięła ta bliska znajomość, nie wiem, być może pochodziła z okresu, kiedy Tetmajer wykonywał polichromię w kościółku świętego Sebastiana w Wieliczce w tysiąc dziewięćset szóstym roku. Obu panów połączyła wspólna pasja do polowań. Dzierżawili tereny tak zwanej Kędzierzynki koło Dobczyc i co dwa tygodnie spotykali się wraz z przyjaciółmi na polowaniu. Jak bliska była ta znajomość, niechaj świadczy wierszyk, który Włodzimierz Tetmajer przesłał do Jana Czerneckiego. Mój kochany panie Janie, kiedyż będzie polowanie? Już od wieków czekam na nie, zdaje mi się to gadanie austriackiem, drogi panie. Więc co ma być, niech się stanie, niech zabrzmi rogów granie i rozpocznie się strzelanie. Może także być śniadanie, a wieczorem popijanie, gładkich mówek wygłaszanie, choćby nawet przy szampanie. Czekam zatem na wezwanie i moje uszanowanie. Włodzimierz Tetmajer. Wybuch pierwszej wojny światowej kładzie kres wydawnictwu artystycznemu w Wieliczce.
Ze względu na brak pracowników, którzy zostają zmobilizowani do wojska, a także papieru i farb drukarskich, skonfiskowane zostają też niektóre reprodukcje, które władze austriackie zakwalifikowały jako niecenzuralne. Jan Czernecki przenosi się w tej sytuacji do Krakowa i, jak wspomina jego syn Stanisław, funkcjonuje z remanentów, a jego działalność staje się czysto księgarską. Wydawnictwa artystyczne są wznawiane, ale już sukcesu z okresu przedwojennego nie powtarzają.
Zaryzykowałbym <laughs> stwierdzenie, że to po części dzięki zachęceniu przez pani dziadka Józefa Mehoffera do zakupienia dworku ze sporym ogrodem w Jankówce pod Wieliczką powstały piękne kwiatowe kompozycje tego malarza. On i jego żona poświęcali wiele czasu na urządzanie swojego wiejskiego ogrodu, w którym z pewnością nie brakowało na przykład pięknie potem przez Mehoffera sportretowanych malw i wielu innych kwiatów. Domyślam się, że pani dziadek był częstym gościem w dworku Mehofferów.
Drugim zaprzyjaźnionym artystą był Józef Mehoffer. Zakupił za namową Jana Czerneckiego dwór w Jankówce pod Wieliczką. Ogród dworu Jankówki stał się tematem wielu obrazów Mehoffera. Mehoffer był autorem ilustracji do cyklu książkowego Jana Czerneckiego Radziwiłłowie. Podczas drugiej wojny światowej dom Mehofferów przy ulicy Krupniczej w Krakowie staje się miejscem spotkań tak zwanej konfraterii. Spotkania odbywały się co niedzielę i bywali na nich artyści wszelkich profesji, którzy słuchali muzyki i dyskutowali o sztuce. Próbowali w ten sposób znaleźć odskocznię od rzeczywistości okupacyjnej. Jan Czernecki był częstym gościem tych spotkań. Sam trudnił się również pisarstwem, był pisarzem historykiem. Przed drugą wojną opublikował swoją pierwszą książkę Mały Król na Rusi i jego stolica Krystynopol. Przygotował do druku historię i anegdoty kasztelanowej Katarzyny z Potockich Kossakowskiej. Jest również autorem wspomnień o Włodzimierzu Tetmajerze, Józefie Mehofferze, Wiktorze Poraj-Chlebowskim i Wincentym Kasprzyckim. Kres działalności księgarskiej i wydawniczej położył wybuch drugiej wojny światowej. Wydawnictwo Jana Czerneckiego zostało zamknięte i ocenzurowane, a po wojnie władze komunistyczne wcieliły wydawnictwo w struktury Państwowego Domu Książki. Życie zawodowe Jana Czerneckiego można uznać za bardzo udane, ale jego małżeństwo ze Stanisławą Runge rozpadło się. Oboje małżonkowie odznaczali się mocnymi charakterami, a Jan miał słabość do towarzystwa pięknych kobiet. Pomimo że doczekali się trzech córek i syna, mojego dziadka Stanisława, to do końca życia funkcjonowali osobno.
Niestety po prababci Stanisławie Runge nie pozostało wiele wspomnień. Utrzymywała ona kontakt ze swoimi dziećmi, jednak nie została zapamiętana jako serdeczna i ciepła babcia. Mam przez nią pięknie, ręcznie uszytą patchworkową kołdrę, która świadczy o jej wielkiej cierpliwości, dokładności i artystycznym talencie. Córki Jana i Stanisławy wyszły dobrze za mąż za zawodowych żołnierzy. Zostały jednak bardzo doświadczone w czasie drugiej wojny i miały trudne życie. Mój dziadek Stanisław początkowo miał również robić karierę wojskową, później rozpoczął studia prawnicze, a ostatecznie pracował jako księgarz. Zmobilizowany po wybuchu drugiej wojny, walczył we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku w, dru- w szóstym Pułku Artylerii Lekkiej z Krakowa. Dostał się do niewoli i sześć lat spędził w Oflagu dwa C Woldenberg. Po zakończeniu wojny i dramatycznym powrocie z obozu pracował w Domu Książki w Krakowie. Bardzo dziękuję za wysłuchanie tego krótkiego wspomnienia i pozdrawiam wszystkich Państwa z Krakowa serdecznie.
Za uwagę dziękuję Wam Janusz Stanisław Andrasz, autor podcastu Genealogiczne Śledztwo. Będę wdzięczny za Wasze komentarze, lajki i subskrypcje, a także za polecenie mojego podcastu Waszym znajomym. Zapraszam na facebookowy fanpage podcastu. Znajdziecie go wpisując po prostu hasło Genealogiczne Śledztwo. Liczę na to, że poszukiwania dotyczące mojej rodziny zachęcą Was do zainteresowania się historią Waszych najbliższych. Nie zapomnijcie o następnym odcinku, który ukaże się już w najbliższy piątek. Premiera każdego odcinka będzie miała miejsce co tydzień w piątek.